Co spowodowało u ciebie, że ta decyzja poszła, robimy coś innego, a nie zostajemy?
Mhm. Mhm. Wiesz co, wydaje mi się, że miałam w sobie dużą odwagę. E, Miałam Leszka, który mnie mocno e, motywował do tego, że, że to nie jest jeszcze twój skończony czas, tylko e, zawsze, zawsze możemy zrobić coś więcej. Em, I wydaje mi się, że takim moim też bardzo dużym motorem em, do tego, żebym się rozwijała, żebym, żebym nie utknęła właśnie, to były moje córki. E, Ja nie chciałam, żeby, żeby one widziały mamę, która jest sfrustrowana, e, która jest smutna, która staje się nieszczęśliwa, e, bo ja zawsze ch- byłam kobietą taką bardzo niezależną. E, A tutaj utknęłam w tym, że zaczęłam stawać się e, jednak zależna bardzo mocno od finansów mojego męża.